Słyszałem ostatnio, że, że z roku na rok jestem coraz bliżej Legii Warszawa, ale, ale tak jak wcześniej powiedziałem, że, że do, do Legii mnie chyba na razie nie wezmą, chyba że do malowania sufitów w szatni bez drabiny. Śmieją się niektórzy, że mam kontrakt animatora, ale tak naprawdę y, jestem w drużynie i, i mogę obiecać, że pomogę tej drużynie w zdobywaniu punktów. Twitter jest codziennie ze mną od jakiegoś czasu, a więc, a więc yy, znajdzie się zawsze czas na Twitter i, i na internet. Sztab się dowiaduje o niektórych rzeczach i czy prezesi, a więc przede wszystkim muszę uważać, co piszę i, i mówię, a w szatni jest wesoło na pewno, coraz więcej chłopaków śledzi, niektórzy mają konta, a więc, a więc jak coś dodam, to na pewno się to nie, nie da ukryć, bo, bo jak tylko wejdę do szatni, to w szatni już wiedzą. Stały temat, Sonia, Sonia Śledź. Eee, czy się układają? Eee, no tak, myślę, że, że wszystko jest okej, no tylko jest jeden problem, nie trafiłem do tej ekstraklasy i, yy, i dzisiaj rozmawiam na przykład z tobą czy z kimś innym, a nie z Sonią Śledź. W domu mi powtarzają ciągle, że, że już mnie nie wpuszczą, jeśli nie przyjadę z prawa jazdy, ale za każdym razem wpuszczają, a więc, a więc daleko mi do zrobienia tego prawa jazdy. Tak naprawdę prawo jazdy są opłacone, a nie są robione, a więc trochę się rozleniwiłem, przyzwyczaiłem się, że ktoś mnie zawozi, albo jadę autobusem, albo taksówką, a więc, a więc mówię, to może albo i na pewno z lenistwa chyba. Przyjechał chłopak, który ma, tak popularnie się mówi, yy, noga z miasta, but z miasta, noga ze wsi, tak? A więc mówię, przyjechałem do Warszawy i, i raczej byłem słabo poinformowany, zszedłem na dół i, i dostałem ten mandat, ale yy, z ręką na sercu mówię, że chciałem ten bilet kupić. Myślę, że, że można zarobić, no da się przeżyć od pierwszego do pierwszego, więc yy, ja osobiście nie narzekam.